Ty, jak lepiej, czy ciągle widzisz Negana z The Walking Dead? To był Negron. No i lepiej się czuję, ale... Ale coś tu nie gra. Mam wrażenie, że ta cała historia z apokalipsą w szkole to nie był efekt haju. Myślę, że miałem jakąś wizję. Sztachłeś się majtami Borysa, to co się dziwisz? Kurde, mój baniak. Są jeszcze ferie, czy już koniec? Gówno, jutro szkoła. Mieszkamy na Śląsku głąbie. Kurwa. Dobrze, że się już ogarnąłeś, bo się już nie dało ciebie słuchać. Przysięgam wam, to nie był zwykły haj. Czułem się jakby w innym wymiarze. Dziwnie to brzmi, wiem, ale mówię serio. Jakby mnie przeniosło do alternatywnego świata czy coś. Co ty dupisz? Wuefista psycholski jem. Władający szkołą, zmutowane drechole, gadająca mewa, która myśli, że jest Stevenem Seagalem. Chłopie, miałeś haj jak randomowy murzyn z Compton. Na pewno sobie to wszystko wymyśliłeś. Swoją drogą nieźle masz we łbie najebane. Ty się lecz, Adi. Każdy mi to mówi. Mech, no może faktycznie się spałem jak dzik jarzynami. Dobra, wiecie co, ja zawijam do domu. Jak wrócimy, to gramy w C S A. Dobry plan. Dobra, to my zwijamy szczur. Nara, no elo. Seagal. Godzina trzynasta. Język polski, czas zacząć. Z okazji trwającego turnieju sportowego naszej klasie bardzo zależało na obejrzeniu tego wydarzenia. Nie powiem, mnie też ciekawiło, kto dostanie bęcki i pojedzie do domu, a kto przejdzie dalej. Chociaż to nie mój sport, zamiast oglądać spoconych no-life'ów walących w klawę, wolę oglądać spoconych facetów lejących się ze sobą. Lubię sporty walki, bo przemoc rządzi. Zwłaszcza wobec kobiet i dzieci, a najlepiej niepełnosprawnych kobiet i dzieci. No ale jak nasz wielki Miłosz gra, to czemu by nie kibicować? Liczę, że wygrają turniej i pokażą tym wszystkim pedziom z młodszych klas, gdzie jest ich miejsce. Wchodzę do klasy. A tam pani Kali, nauczycielka języka polskiego, miała cholerną obsesję na punkcie swojego przedmiotu. Trochę jak Menda z podstawówki. Lecz pani Kali nie była aż tak chora psychicznie jak Menda i jej walnięte fraszki. Miała bzika na punkcie romantyzmu i cały czas się wykłócała, że czasy powinny wrócić do romantyzmu i że aktualnie to jest piekło, a nie to co kiedyś. Adamisko kiedyś zeszlifował na nią disa, że za czasu romantyzmu to byłaby popychaczem i prostytutką. Mocny strzał, nie powiem. Ta się tak wpieniła, że zaczęła mówić językiem enchantu z Minecrafta od tyłu w przyspieszonym tempie. Od tego momentu każdy mówi na nią U F O. Powstały nawet teorie, że jest reptilianinem. Rzekomo jeden uczeń widział, jak pani Kali wsiada do swojej maszyny na ropę i cytuje wiersz w rytmie fonka z trzykrotnym przyspieszeniem, po czym rozbiera się i masuje se muszle, rycząc różne wulgaryzmy po drodze, pierąc się po ryju. Inny uczeń widział ją, jak kolor jej skóry zmienia się na zielony. Wydarzyło się to po tym, jak wpisała wszystkim z nas pały, a my w akcie zemsty przeciepaliśmy jej samochód do góry podwoziem. Jeszcze Marcel Cygan wymontował jej koła i sprzedał na O L X-ie za cenę dwóch flaszek. Nie było wiadome do końca, czy faktycznie ma jakieś powiązania z kosmitami albo że jest reptilianinem.
Bardzo się wkurzała, jak mówiliśmy coś o U F O na jej lekcji. Napierdalała lejce, tłukąc łypą o biurko. In my honest opinion, suczka jest dziwna i może być coś na rzeczy. Tego dnia wszystkie plotki zostały wyjaśnione. Usiadłem na swoje śmierdzące stanowisko. Piotr jako pierwszy zaproponował oglądanie meczu. Cała klasa poparła jego pomysł. Pani Kali powiedziała, że nie ma takiej opcji, że robimy lekcję, bo romantyzm to bardzo potrzebny temat. Prosiliśmy jeszcze trzykrotnie, po czym Kali już lekko podkurwiona powiedziała: robimy romantyzm gnoje, a mecz obejrzycie w domu. O ty kurwa szmateczko, pomyślałem, tak się bawić nie będziemy. Dałem sygnał szczurowi, który rozpoczął plan łamania psychicznego baby od Polaka. U F O! Kto to powiedział? Twoja stara. Masz już zagwarantowany sierpień Fronczewski. Będziesz bity, będziesz płakał, a ja się będę śmiała. Zamknij ryj. Ty zamknij ryj, łysa gnido. A gra pani może w Modern Warfare dwa Warzone. Nie, nie wiem co to jest. Dobra, sorry. Zapiszcie sobie temat lekcji. Romantyzm w czasie teraźniejszym. U F O! Skończcie z tym U F O, debile. Nie istnieje żadne U F O. Nie. Ty brylaty śmieciu z dredami na jajach i ryjem downa będziesz bity na poprawkach, przysięgam. Nic mi nie zrobisz, bo mam żółte papiery. Fuck off, get lost. Ja nie będę słuchał twoich głupot. Po tych słowach Kali z wkurwienia zajebała dynką o biurko. Pierwsza faza planu potoczyła się idealnie. Po jakichś czterech minutach spokoju wróciliśmy do gry. Proszę mi powiedzieć, kto w tym okresie był najwybitniejszym romantykiem. T W L przepani. Kto to jest? Nieważne jaka wielkość młota, ale jak się nim miota. Miotam pancze żółtodziobie, coś tam zatańczę na twoim grobie. O czym wy durnie gadacie? Czy wy macie jakiekolwiek pojęcie o romantyzmie? Pojęcie brzmi tak. U F O, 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 U F O. Skończ do jasnej anielki z tym U F O. Ile razy mam powtarzać, że nie istnieje takie coś jak U F O? Oglądamy mecz przepani. Nie. Walisz bobsleja na chodnik troglodytko, dlatego nie chcesz tego puścić. Koniec tego. Do dyrektora, ale już. Nie. Zara ci jebnę okularniku. To jebej. Nie. Nie. U F O! Teraz to się kurwa doigrałeś. Kali chwyciła mnie za szyję i wyciepała za okno. Wyskoczyła na mnie i zmieniła się w kosmitę. Chciałem się z nią prać na piąchy, lecz po chwili przyleciały dwa statki U F O i zaczęły do mnie mierzyć laserem. Za dużo wiecie. Pora się z wami rozprawić raz na zawsze. Statki U F O zaczęły do mnie pruć laserem. Ja w trybie natychmiastowym złamałem czasoprzestrzeń i wyzionąłem duszę, zostawiając swoje zwłoki. Jako duch przejąłem kontrolę nad statkami i rozbiłem je. Wróciłem do swojego ciała. Patrzę, a tu Kali stoi goła i się piere patelnią po ryju, rycząc. Kurwa, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. Chuj, ja jebie, popierdol. Powiedziałem jej wtedy. U F O! Ta kompletnie załamana i zniszczona psychicznie wzięła pistolet, który trzymała w taszy i postrzeliła się na moich oczach. Grubo, powiedziałem, po czym zeszłem na zawał. Gdy wygrałem gułag i odzyskałem duszę, wróciłem do klasy. Wszyscy wiwat. Baby nie ma, a my możemy obejrzeć mecz. Niestety internet tak mulił, że prędzej byś rodzinę założył, niż obejrzał ten mecz. Wkurwiony szczur napierdolił krzywemu Johnemu.
Proszę zostaw mnie, nie bo jesteś paskudny. Szczurek łostow chłopaka. Co ci on zrobił? Przeca sejno siedzi. Ten krzywy chuj ma w łepie czy kajś tam metalowe płytki, które zakłócają sygnał i internet muli. Podnieca mnie to. Powiedz mi coś, co lubię i zacznę się rozbierać. Hehehe, jeść kupę. O ty pało. Borys zajebał Johnemu trzysta tysięcy klep do ryja. Po czym Johnny wstał. Jadę na dziwki. Johnny się upośledził i wyszedł z klasy. Nagle net zaczął działać jak torpeda. Lecz niestety Borys rozjebał Johnem telewizor. Finalnie każdy przeglądał TikToka. Przynajmniej śmiesznie było. Ty Adi, co jest szuras? To co się teraz wydarzyło to prawda, czy zaś jesteśmy na haju? Nie no co ty. Tamta apokalipsa to był inny wymiar, w którym wszystko jest bardziej dojrzałe i ogólnie normalne. Normalne! Nie wiem jak to wytłumaczyć. Po prostu już nie mam haju i wracam do naszego zwyczajnego świata. Wierzę ci, ale nie wąchaj już tych batów, bo pieron wie co się może zdarzyć następnie. Wiem, wiem, to był pierwszy i ostatni raz. Na pewno. Blefujesz, blefuję, powiem. I za to mnie kochacie fiutki. Ej chłopaki, bo tak się zastanawiałem, co nie? Skoro Adi po sztachnięciu się moimi batami miał jakieś wizje albo nawet i był w innym wymiarze, to kurwa chłopaki, a co jeśli moje spocone majty mogą stworzyć jakąś wyrwę międzywymiarową i przenieść nas do naszego świata, ale w zagięciu czasoprzestrzennym lub krzywym zwierciadle? Nie zdziwiłbym się, jakby tak faktycznie było. No bez kitu. Trzeba te majty sprawdzić jeszcze. To może być jakieś nowe S C P, czy inne backroomsy. Martwmy się o to kiedy indziej. Póki co korzystajmy z godziny wolnego na polskim, bo Kali tak szybko nie wstanie. Racja. Koniec gadania o jakichś czasoprzestrzeniach i wizjach. Cieszmy się tą godziną wolnego, bo następna lekcja to mata. No chyba cię pojebało.